No siemano, dzień dobry, dobry wieczór, Dyszka z tej strony. Zaczynamy kolejny odcinek z oceniania składów, potężne składy widzów. I zaczynamy od takiej, powiedzmy, nowości, znowu kombinuję. Wszyscy zaczynają od oceny dziesięć. Zobaczymy, jak to będzie. Zostawcie łapeczkę w górę. A pierwszym widzem, który przesłał, albo nie przesłał, <laughs> on wysłał zaproszenie do znajomych, ale został wylosowany, bo odgadł liczbę na live'ie. I tak też to właśnie się odbywało w ostatnim <laughs> czasie. No, trochę śmiesznie to wyszło, ale myślę, że sympatycznie. Paweł, pozdrawiam cię serdecznie. No i co tu się dzieje? Zaczynamy od oceny dziesięć dla ciebie. Na dzień dobry tutaj mamy Czecha, Winicjusza, Mbappé, Raul, Rodrigo. Są i nowi zawodnicy, taki jak Raul. Makelele jeszcze tutaj śmiga sobie razem z Bellinghamem. Fajna karta. Tu Van Dijk jeszcze. No, ciekawe rozwiązanie. Okej, minus jeden punkcik za mm, overall, ponieważ jesteś poniżej sto trzydziestego overallu. Minus jeden overall za... jeden overall. Minus jedna ocena za rank upy, ponieważ no przebijasz dziesiątkę, ale nie masz powyżej dwudziestu, dlatego też minus jeden, dlatego już masz ocenę numer osiem. Do tego dochodzą jeszcze skill boosty, też minus jeden, także twoja ocena, twojego składu całkowitego, takiego ogólnego, to jest siedem na dziesięć. Mam nadzieję, że chyba o wszystkim zapamiętałem, ale tak to teraz właśnie będzie, więc zobaczymy, co dalej. Naprawdę fajny składzik, Paweł, no i pozdrawiam cię serdecznie. Ale co to Maciej wymyślił, co nie? No coś trzeba robić. Domings, pozdrawiam cię serdecznie, formacja cztery trzy trzy atak i uwaga, ja też przeszedłem na tą formację, ale cii, nie mówcie nikomu, bo jeszcze ktoś spapuguje. Na bramce Alisson, Neymar, Kluivert, dokładnie Messi, Pele, Bellingham, ok, taka wersja tutaj, Van Dijk, Hakimi, no i tutaj obrońcy, przyszłe gwiazdy, bardzo fajnie. Mamy tutaj też Pele na ofensywnego pomocnika, overall sto dwadzieścia pięć, to już od razu tutaj Domings dostajesz minus jeden punkcik, skill boosty minus drugi punkcik, no i rank upy trzeci minus, dlatego też ocena Domings siedem na dziesięć. Nie wiem, czy to nie jest regres w przypadku poprzednich oceniania składów, ale raczej chyba tak, no bo takich mocnych tutaj ocen na pewno nie było, w sensie takich wyliczeń, ale myślę, że to wszystko ma swoje jakieś tam plusy i minusy, dlatego też dla Ciebie za całokształt Domings tutaj siedem na dziesięć, no i oczywiście przechodzę do kolejnego składu i P S, P S pod skryptą to raczej się pisze. No nie wkurzaj się. Champions! Pozdrawiam cię serdecznie, ja wiem, że ty też byłeś. Pamiętajcie, że może by tak pomyśleć o innych osobach, które są na live'ach i dajcie im też szansę powygrywać, yy, ocenianie składów, bo nie zawsze będę, nawet pomimo tego, że ktoś zgarnie właśnie taką nagrodę w postaci pojawienia się w materiale twojego składu, to nie będę tego po prostu akceptował. No dobrze, no ale jeszcze przymknę, przymknę teraz oko, no i lecimy Champions, choć chyba, nie wiem, czy byłeś na ostatnim składzie, no mniejsza z tym. Messi, Pele, ale dzisiaj są inne oceny. Alisson, Lampard, Rui Costa, Bellingham, Eder Militao, Hakimi, Van Dijk, Hernandez. No i proszę bardzo. No, prawie załapałeś się na minus dwa punkty za overall, ale jeszcze się mieścisz w przedziale, dlatego też minus jeden. Skill boosty minus dwa i minus trzy rank upy, także tutaj Champions dla Ciebie też leci siedem na dziesięć ocena. No bo do zawodników nie ma co tu się czepiać i na razie jakichś mocnych tutaj plusów, przynajmniej takiego wow nie widzę, żebym dał Ci dodatkowego plusa, ale może w innych składach to uczynię, zobaczę. Rui Costa, Lampard, tak czy siak tutaj fajny składzik i już wiadomo, że są lepsze karty i to później odczuwa się, przynajmniej ja odczuwam to w meczach head to head, chociaż jeszcze z niedoświadczonymi graczami, którzy mają potężne składy, takie mega fest, udaje mi się wygrywać, a czasami zremisować, no i też przegrywam. Jakby nie było. No dobrze, Champions, siedem na dziesięć, no i przechodzę do kolejnego składu. Polska, biało-czerwoni, sto trzydzieści trzy na stop. Tutaj gracz Polska, pozdrawiam cię serdecznie. No i cóż my tu mamy? Zaczynamy od dziesiątki, sto trzydzieści trzy overall, nie ma żadnego minusowego punktu. Rank upy powyżej dwudziestki też nie ma minusowego punktu. Skill boosty powyżej wszystkiego, praktycznie prawie dwudziestka, też nie ma minusowego punktu, więc tak naprawdę dziesięć na dziesięć Polska dla Ciebie, bo nie ma do czego się tu doczepić. Tym bardziej, że masz tu jaja taki skład wysłać, no wiesz ty co, Van der Sar na bramce, Q L, Pele, no ten tam taki zawodnik, Ballack, Best, no kurczę, Koeman, Hakimi, Koeman chyba lepsze miał statystyki, przynajmniej według chyba nie Nesty, tylko kurczę, ten obrońca drugi, nie wiem, Brehme, Eder Militao, nie Brehme, tylko taki ten, taka ikona lepsza, zapomniałem, nie Nesta, tylko ten wcześniejszy, Maldini, o Maldini. Nie no, tutaj składzik bardzo fajny, sympatyczny, sto trzydzieści trzy na sto. Myślę, że tutaj no dziesięć na dziesięć dla Ciebie fajne to, fajnie to wygląda naprawdę. Um, no i tu zobaczymy, co z tym Pele, nie? Ja bym tak się tutaj już zastanawiał lekko nad Q L-em, nad zmianą i Pele, a tak to myślę, że spoczko. To jest oczywiście moje. No i pozdrawiam Cię serdecznie, Polska. Tylko sprawdzę, czy się nagrywa, bo ostatnio się nie nagrało. Dobra, przechodzę do kolejnego składu. No i proszę bardzo, kolejny zawodnik, Dawid. No i cóż, ja tu nawet nie muszę nic mówić, nie muszę nic liczyć, bo to na pierwszy rzut oka widać, że tu jest dziesięć na dziesięć bez żadnego ale. Van der Sar, Q L, Kluivert, Salah, czyli Salah jest z obecnego, jeszcze obecnego przynajmniej, albo już byłego pasa premium. Marcus, Marcos Llorente, Best, Pedri, Vidic, Lachm, no proszę bardzo, co tu się dzieje, Petit, no Petit, Petit też jest kozaczek, ale da się go ominąć. Ja mam też takiego sympatycznego, jednego małego piłkarza na R W, kto zgadnie, niech napisze w komentarzu. Pedri, no spoko, dziesięć na dziesięć, nie będę tutaj nawet liczyć, pozdrawiam cię serdecznie, Dawidzie, no i tak dalej. I przechodzę do kolejnego składu. Chucpa, Chucpa, pozdrawiam, cztery dwa cztery, sto dwadzieścia, siedemdziesiąt sześć zgrania. Chłopie, tu będzie naprawdę ciężko, ale szacun, że grasz i masz tutaj Navasa, Sterlinga, Bellinghama super, Makelele też super, Litmanen to coś tam robisz, Van Persie, Pele, Romero, Gvardiol, Walker. A teraz przejdźmy jeszcze Jordi Alba, pamiętam te, te, tych graczy, pamiętam World Cup, to było coś. Dzisiaj to jest takie średnie coś, chociaż robi wow te FIFA Pointsy, które nie dają mi spokoju. No dobra, jak kupiłeś FIFA Pointsy, dajesz łapkę w górę. Zobaczymy, ile osób zostawi łapkę, przynajmniej w tym momencie. W co wątpię, żeby tak dużo osób dotrwało do tego miejsca, chociaż niewykluczone, że tak jest. Dobra, lecimy z oceną. sto dwadzieścia to masz minus jeden punkcik, zgranie, ojeju panie, minus dwa punkty, to już jest siedem, skill boosty, e, skill boosty minus jeden to już jest sześć, mm, rank upy, no rank upy też to jest pięć na dziesięć ocena składu. Wow, ale schodzimy na dół, naprawdę. Mm, ale nie przejmuj się, Chucpa. Kiedyś ktoś musiał dostać taką notę, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że jesteś nowym graczem, który jeszcze po prostu nie, nie poświęcił tej grze mm, tyle czasu, aby mieć tą dziesiątkę u Macieja. <laughs> Nie no, żartuję. Ale to wiąże się z poświęconym czasem, no ale zawsze idzie tutaj z rank-upami coś pomieszać, żeby było dobrze. Ale tak to fajnie to wygląda. W teorii słabo, bo ci gracze raczej już nie są grywalni zbyt mocno, ale tak czy siak fajnie, że próbujesz, no i próbuj dalej, zbieraj karty, które są darmowe. Mm, czyli teraz na przykład Zaha będzie What If, nowy event, Zaha plus y, na przykład Fabiański, zobaczymy skąd go będzie mogło, można się ten... Dobra, bo się rozgadam i przechodzę dalej. Chucpa. A teraz łyczek kawy. Okej. Schmeichel, Vinicius, a to jest skład Wiktora. Pele, Van Persie, okej, ten gracz na R W. Gündogan, Bellingham, kurczę, nie mogłem oglądać wczoraj tego meczu Manchester City Real, naprawdę, kurczę, tak ubolewam nad przegraną Realu, no ale cóż, Manchester pokazał się naprawdę z dobrej strony, szacun duży, no i gratulacje dla nich. Hernandez, Baresi, Eder Militao i tak i tak Eder Militao w grze dalej jest kozakiem i Hakimi. No dobra, Skill boosty ok, rank upy tym bardziej, overall spoczko i tu mamy dziesięć na dziesięć Wiktor, bo tutaj nie ma ten. Jeszcze oczywiście nie robię tutaj, może w kolejnych odcinkach będę brał pod uwagę zgranie, czyli linie, jeżeli będą szare, no to wtedy będzie minus jeden punkt, także z dziesiątki zawsze można spaść na ósemkę i wtedy hu, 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 nawet wysokie overale nie pomogą. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. A ja przechodzę, Wiktor, do kolejnych składów i Cię pozdrawiam i wszystkich teraz, którzy tutaj też oglądają, i przechodzę jeszcze raz do kolejnego składu. Uuu, my chyba gramy z Niemcami jakoś, nie? Polska, Niemcy, już tuż, tuż, z tego co pamiętam. Onana, taki Niemcy tutaj wysłał składzik, oczywiście on też odgadł najprawdopodobniej liczbę na live'ie. Owen, Haaland, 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 Q L, Bruno, mamy Bernardo Silva, ok, Bellingham też go trafiłem, ale w postaci Totsa sto dwanaście. Hernandez, nie sprzedał mi się niestety. Rüdiger, Trippier, no ta sto dziesięć tutaj spoczko. No i co teraz? Minus jeden za overall, minus jeden za, uwaga, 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 no tutaj za rank upy. No to mamy już osiem, skill boosty spoko, powyżej piętnastki, no to osiem na dziesięć Niemcy dla Ciebie tutaj taka ocenka. Myślę, że jako całokształt zawodników tu bardzo ciekawy. Bellingham, ta wersja też myślę, że dalej jest grywalny. Tu Onana dostanie z jeszcze tutaj upa chyba, nie? Prawda? Na takiej zasadzie. Mm, pu, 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 pu. No i spoczko, nie? Także Niemcy osiem na dziesięć dla Ciebie i przechodzę do kolejnego składu. Fi, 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 fi. Pozdrawiam. sto dziewiętnaście na siedemdziesiąt cztery, no to tu będą już naprawdę ujemne punkty za skill boosty też, ale przyjrzyjmy się zawodnikom tak naprawdę. Veron, Militao, Trippier, Çalhanoğlu, Bernardo Silva, Goretzka, Brehme. Brehme naprawdę jest bardzo fajny, kto go odebrał, mm, może nie żałować, przynajmniej to jest moja opinia i myślę, że parę osób do tego się dołączy. Campos na bramce, Mitoma, mm, N D I, N D I, Salah, ok. sto dziewiętnaście na siedemdziesiąt cztery, nie no spoko, tutaj widać, że początkowe konto. Lecimy teraz tutaj z oceną. Minus dwa punkty za overall, to już jest osiem. Zgranie, o kurde, zgranie minus e, trzy, nie, tak, minus trzy? Tak, minus trzy. E, osiem, to jest pięć. E, skill boosty, e, skill boosty minus dwa. <laughs> I rank upy minus jeden, no to jest dwa na dziesięć. <laughs> dwa na dziesięć. Kurde, w historii pierwszy raz ocena dwa na dziesięć. Nie wiem, czy dobrze policzyłem. Jeżeli źle, to, to będzie trzy na dziesięć.
Za to, że tak, trzy na dziesięć, nie, nie, no dwa, dwóje to się w szkole dostaje, trzy, trzy na dziesięć, taki dostateczny, e, naprawdę trzy na dziesięć, no i Fifi, pozdrawiam cię serdecznie, ale jaja, no, jaja ture. Rafi sto trzydzieści trzy, pozdrawiam cię serdecznie, dzięki jeszcze raz za wsparło wczoraj, mm, czy tam przedwczoraj, zależy kiedy zostanie to oglądane. Formacja cztery trzy trzy atak, sto trzydzieści dwa na sto, e, wczoraj nie dostałeś oceny. Courtois, Vinicius, Wyler, Salah, Gullit, Best, Bellingham. Okej, i ten Cannavaro tutaj. A gdzie są zawodnicy T O C? A są, Salah, okej. Courtois, ale tylko ten Salah? No szkoda. Bellingham, Hakimi, no bo jeszcze się nie kupuje, drogie są karty, wszyscy chcą sprzedać, żeby mieć końsy, a ja zostawiłem. Ups, zdradziłem się, ale dobra, nieważne, e, mój składzik poznacie na pewno na live'ach. E, Courtois, Gullit, no i nagram coś o tym, bo taka zmiana, Carvalho, no i tutaj, e, dziesięć na dziesięć, mm, z tego co tutaj widzę, siedemnaście, nie ma żadnych tutaj ubytków, e, co do, e, z-, jeżeli chodzi o rank-upy, skill boosty, overall, także bardzo fajnie, dziesięć na dziesięć, no i cóż, pozdrawiam Cię, Rafale. E, I przechodzę do kolejnego składu. Bomba, bomba, czy zaraz spadnie bomba? czterysta dwadzieścia osiem na sto, Mahrez, Müller, Pele, Ronaldinho, Alisson, Makelele, Bellingham. E, I chyba zacznę liczyć te linie ze zgraniem, może to też będzie wpływało. A tak za takie zielone jeszcze, no to podwójne punkty, albo nie, już Maciej nie kombinuj, bo będziesz do jutra nagrywać takie odcinki. Dobra, Brehme, Rüdiger, e, no niestety Rüdiger już nie dostanie A P A. Vieri, Essien, to jakby to było wszystko ustawione i jej wiedziało o tym. Dobra, no mniejsza z tym. Ronaldinho, Pele, Makelele, Bellingham sto dwadzieścia osiem na sto. Minus jeden za overall, to już mamy dziewięć na dziesięć. Minus skill boosty osiem na dziesięć. Rank upy spoko, czyli dla Ciebie bombastyczne osiem na dziesięć. No i co bomba? Pozdrawiam Cię serdecznie i przechodzę do kolejnego składu. Lindgon, Lindgon cztery trzy dwa jeden, inna formacja, a tutaj prawie wszyscy zawodnicy z UEFA Champions League. Haaland, Vinicius, Courtois, Modric, De Bruyne, Alaba, Rüdiger, yy, Lobotka. No i tutaj Danilo Totti i Ferdinand, gruby Ferdek jest i tutaj sto dwadzieścia pięć, to mamy już jednego minusika punktowego, skill boosty drugi i tu trzeci na pewno idzie w kierunku rank upów, chociaż tak, na pewno, bo nie ma tutaj jeszcze piętnastek wszędzie, także siedem na dziesięć.
No wiadomo, że tutaj zawodnicy mm, no, są nowi, są nowi, nie ma co tu się czepiać, są nowi, także dla Ciebie Lindgon siedem na dziesięć i pozdrawiam Cię serdecznie. K zero siedemnaście, pozdrawiam Cię serdecznie, formacja cztery trzy trzy atak, na bramce Bono, Mitoma, Kane, Diogo Jota, tak się przedstawia napad, oczywiście Bono to bramkarz, Gündogan, Müller, Lampard w pomocy, rank-upy na poziomie dziesiątym, dwunastym, szesnastym, piętnastym, jedenastym, skill boosty dziesiątym, granie, no to dużo punktów minusowych, okej, ale zawodnicy też spoko. No i co, no to liczymy i ocenka jakaś musi wlecieć, no bo składzik tutaj, no nie głupi. Minus jeden za zgranie, minus jeden za overall, minus jeden za skill boosty, minus jeden za rank upy, co powoduje, że dostajesz notę K zero siedemnaście sześć na dziesięć, czyli raczej jest regres, bo ostatnio dostałeś siedem na dziesięć z tego co pamiętam, a może i osiem na dziesięć, także no masz nad czym pracować. No i co, pozdrawiam Cię serdecznie i przechodzę do, przechodzę do kolejnego składu, którym jest oczywiście tutaj, no nie oczywiście, Crux. E, też chyba zgadł liczbę, chociaż nie wiedział, że ją zgadł, ale dobra. sto trzydzieści jeden na sto, cztery trzy trzy holding, mm, Salah, Kluivert, Q L, Bellingham, Ferdinand, Schweinsteiger, Cannavaro, no robi wrażenie ten składzik. E, myślę, że też tu szybko później z pewnym czasem Hakimi, Hernandez odpadną. Donnarumma spoko. No i co, liczmy tutaj z ocenkę. Rank upy w porządku, skill boosty minus jeden. To jest chyba taki największy ból tego składu, skill boosty, to jest nota dziewięć. No bo tak po-, poza tym, no to tylko i wyłącznie doczepić się do skill boostów, rank upy spoczko. Także tutaj ocena Crux dziewięć na dziesięć, no i gratuluję takiego składu. I chyba ostatni dzisiejszy tutaj skład, jeżeli dobrze pamiętam, Peterc dziesięć zero osiem. Peterc, tak, pozdrawiam. sto dwadzieścia pięć na sto, Kane, Rodrigo, Pele, Onana, Bernardo Silva, a w U, A K, U, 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 sto jedenaście A K. Ej, ty, dobry on będzie chyba, nie? Trippier. Szkoda, że nie mogę nacisnąć, bo musiałem zrestartować całkowicie telefon do ustawień fabrycznych, bo nie działało mi przesyłanie ekranu. Jakiś syf mi się tutaj zainfekował, może się telefon, coś w tym rodzaju. No i były problemy na wczorajszej transmisji na żywo, dlatego też nie rozgrywałem żadnych meczy. No dobrze, Ake, no tak, sto jedenaście, nieźle. Veron, mm, też mam Verona, będę go testował. Znowu się zdradziłem, kurczę. Trippier, Rodrigo, e, no i tutaj dobra, liczymy szybciutko. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, e, minus trzy, tak, minus trzy. No to siedem na dziesięć, Peterc.
Przynajmniej z tego, co mi tutaj wychodzi, to jest siedem na dziesięć. I pozdrawiam Cię serdecznie, bo ogólnie składzik naprawdę sympatyczny. Dobra, lecę zobaczyć, czy jest jeszcze skład. Nie, to był ostatni skład. Także ja Was serdecznie pozdrawiam. To były potężne składy widzów w takiej innej odsłonie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapeczki. Pozdrawiam. Cześć.